Cześć kochani! Dzisiaj na tapetę bierzemy sobie kolejny produkt nasz, jakim jest Zdrowa Tarczyca. Znowu Wam troszkę o nim opowiem, co ma w składzie, dla kogo on się sprawdzi, a możecie się zaraz dowiedzieć o tym, że on sprawdzi się dla wszystkich, a zwłaszcza dla osób, które mają problemy z tarczycą. I moim zdaniem każdy powinien suplementować jod, bo jest on bardzo, bardzo potrzebny. I znowu dzisiaj będę się opierała na tej świetnej książce Zdrowie od kuchni, bo są tu właśnie opisane wszystkie mikroelementy, które są niezbędne dla prawidłowej pracy naszego organizmu, jakie jest ich zapotrzebowanie, gdzie się znajdują, czy organizm je wytwarza sam i jakie mają działanie, więc to jest bardzo ważne. Więc dzisiaj na tapetę idzie Zdrowa Tarczyca, jest to nasz nowy produkt. I co tutaj możecie znaleźć w składzie? Możecie tutaj znaleźć morszczyn pęcherzykowaty, który zawiera bardzo duże ilości jodu i w tym naszym suplemencie jest 390 mg tego morszczyna pęcherzykowatego w dawce dziennej, a samego jodu znajduje się tutaj 150 mikrogramów, więc naprawdę fajna ilość. Potem mamy tutaj ekstrakt z korzenia żeń-szenia indyjskiego, czyli witania. Mamy tutaj ekstrakt z owoców dzikiej róży, mamy tutaj selen, żelazo, więc naprawdę i nawet jest tutaj ekstrakt z bakopy, więc naprawdę skład jest super. I teraz <clears throat> dlaczego on jest taki dobry i dlaczego powinniście w ogóle go brać? Ponieważ jest tutaj znajdują się tutaj bardzo duże ilości jodu i ja teraz Wam chcę opowiedzieć o tym pierwiastku, o jodzie, dlaczego on jest taki ważny, dlaczego on jest potrzebny dla prawidłowego funkcjonowania naszego i każdego organizmu. I może jeszcze Wam powiem o tym, że morszczyn pęcherzykowaty, on wykazuje szereg innych właściwości zdrowotnych. On sprawdza się dobrze przy zaparciach, bardzo dobrze się sprawdza w niedoczynności tarczycy, która właśnie wywołana jest niedoborem jodu. Sprawdza się w otyłości. Ten morszczyn, on także wpływa na zmniejszenie apetytu. Jest on właśnie polecany dla tych osób, które mają niedobory jodu w diecie. Także sprawdzi się przy miażdżycy, czy przy nadciśnieniu, przy bólach stawów jest niezbędny właśnie morszczyn pęcherzykowaty, ale także przy jakichś obrzękach, więc naprawdę ma szereg właściwości zdrowotnych, ale jego głównym atutem jest to, że on właśnie zawiera duże ilości jodu. I teraz tak, jod występuje w organizmie człowieka, ale w bardzo, bardzo niewielkiej ilości. I 80% jodu właśnie zawarte jest w tarczycy. I tak jak Wam mówiłam, jod występuje w organizmie w bardzo niewielkiej ilości, ale jest on istotny do funkcjonowania całego organizmu i pełni istotną rolę.
Sobie tylko podłączę telefon. I teraz tak, jod jest niezbędny, by procesy wzrostu mogły przebiegać prawidłowo. Jest on niezbędny do funkcjonowania układu nerwowego, a zwłaszcza mózgu. Co dalej? Zwiększa on energię życiową, dodaje witalności, korzystnie wpływa na koncentrację, na pamięć, na myślenie, uodparnia on także na stres, jod. Ma on działanie uspokajające, uwalnia od właśnie jakichś nerwic, uwalnia też od depresji, od jakiejś nadpobudliwości, od niepokoju. Co jeszcze? Jod korzystnie wpływa na choroby stawów, tak jak Wam właśnie mówiłam, że morszczyn pęcherzykowaty tak działa, na choroby stawów, na stan skóry, na stan włosów, na stan także paznokci. Jest on także polecany, gdy ktoś ma trądzik, gdy ma jakieś wypryski, więc też jest bardzo polecany wtedy jod. On przede wszystkim odgrywa zasadniczą rolę w wytwarzaniu hormonów przez tarczycę, czyli tyroksyny T4 i trójjodotyroniny T3. I są one niezbędne do prawidłowego wzrostu i do rozwoju umysłowego, więc jod jest naprawdę bardzo niezbędnym pierwiastkiem dla naszego organizmu, dla prawidłowego funkcjonowania całego organizmu i wszystkich procesów zachodzących w organizmie. <clears throat> Pobudza także rozwój kośćca i centralnego układu nerwowego, ale także obecność jodu w organizmie stymuluje prawidłowy przebieg wszystkich procesów w organizmie, przemian różnorakich energetycznych. Działa pobudzająco także <clears throat> i hormony tarczycy właśnie mają też wpływ na rytm pracy i wydolność serca, a także na utrzymanie prawidłowego stanu mięśni. I zobaczcie sobie, ta kapsułeczka, tak wygląda właśnie kapsułka, w środku mamy te ekstrakty z ziół, więc można ją oczywiście otworzyć, podać, więc nie ma tutaj najmniejszego problemu. I zapotrzebowanie <clears throat> na jod dla ludzi dorosłych jest to od 150 do 200 mg na dobę, więc tutaj w takich dwóch naszych kapsułkach, czyli na przykład rano i wieczorem, macie 150 mg mikrogramów jodu, więc bez problemu możecie sobie uzupełniać taką dzienną dawkę. I teraz co dalej? Oczywiście w trakcie ciąży i w okresie karmienia piersią te zapotrzebowanie jest dużo wyższe. Większe zapotrzeby na jod mają także osoby, którzy jedzą dużo soi, którzy jedzą dużo kapusty, dużo buraków, ponieważ one zawierają substancje, które upośledzają właśnie wchłanianie jodu na tarczycę, więc gdy właśnie przyjmuje się te produkty, wtedy może występować niedobór jodu. <clears throat> I zagrożenie niedoborem jodem występuje także u osób, którzy są w okresie szybkiego wzrostu, a więc w życiu płodowym, zwłaszcza w okresie niemowlęcym i w okresie pokwitania, więc tu te osoby właśnie powinny bardziej się skupić na na suplementacji jodem. A teraz Wam opowiem o tym, jakie są skutki niedoboru jodu, więc możecie sobie posłuchać i zobaczyć, czy na przykład u Was nie występują takie objawy, albo u Waszych dzieci, mężów, czy innych członków rodziny. Niedobór jodu powoduje zmęczenie, wyczerpanie, brak energii, napięcie nerwowe, nadpobudliwość emocjonalną, niepokój, czy na przykład problemy ze snem. Takie mogą być objawy niedoboru jodu. Może się objawiać tam także na skórze, może wystąpić suchość skóry, włosy mogą być cienkie, przetłuszczające się, nadmiernie wypadające. Niedobór jodu także odbija się bardzo, bardzo na funkcjonowaniu tarczycy, doprowadzając ją na funkcjonowaniu tarczycy doprowadzić może do spowolnienia wzrostu kości, do sztywności stawów. Niedobór jodu w diecie natomiast u kobiet w ciąży przyczynia się może się po prostu przyczynić do poronienia, do niemożności utrzymania ciąży, więc to też jest ważne. Natomiast w życiu płodowym i właśnie we wczesnym takim życiu niemowlęcym może on doprowadzić do upośledzenia umysłowego, które nazywane jest właśnie kretynizmem. <clears throat> I choroba ta objawia się właśnie karłowatością, opóźnionym rozwojem umysłowym, grubymi rysami twarzy, taką szorstką skórą. I teraz tak, w wyniku niedoborów jodu może dochodzić do niedoczynności tarczycy i zmniejszenia produkcji jej hormonów. Więc procesy, które zachodzą w organizmie, ulegają spowolnieniu, obniżona zostaje przemiana materii, ta podstawowa, zmniejsza się aktywność psychiczna, może się zmniejszyć aktywność fizyczna, może się pogorszyć brak sprawności umysłowej, taka ospałość, znużenie, uczucie zimna może się także pojawić, ale także może się to wszystko skończyć skłonnością do depresji, właśnie jakimiś takimi stanami depresyjnymi. Natomiast niedoczynność tarczycy, ona powoduje znowu problemy takie skórne, szorstkość skóry, skóra robi się taka matowa, matowe włosy mogą się właśnie pojawić, wypadać mogą te włosy, osłabienie mięśni może się także pojawić. <clears throat> I co jeszcze tu mogę Wam powiedzieć? Niechęć do wysiłku fizycznego, tendencja do tycia i dochodzi wtedy wówczas do choroby tak zwanej wolem endemicznym. Jest to obrzmienie po prostu tutaj szyi w wyniku rozrostu tarczycy. Możecie sobie, jak sobie na przykład wpiszecie w Google powiększona tarczyca, wol, to zobaczycie, jakie niektóre osoby mają tutaj właśnie taki wól, taką tarczycę, ją normalnie tutaj aż widać przez skórę. Ostatnio nawet wrzucałam Wam takie zdjęcie, więc można sobie tak zobaczyć.
I objawem jest właśnie obrzmienie szyi, po prostu rozrasta się ta tarczyca i choroba ta częściej dotyka właśnie ludzi terenów odległych od morza, no bo jak wiadomo w okolicach, gdy jest morze, to jest tego jodu więcej, a gdy na przykład osoby, które nie spędzają czasu nad morzem, mają niedobory jodu, to właśnie może pojawić się właśnie taki wól. No i teraz co jeszcze Wam, i jeszcze ważne jest może to, jakie są źródła jodu, gdzie możecie znaleźć jod. Tutaj jest napisane, że w soli jodowanej, jednak teraz ta sól, którą mamy teraz, niestety ona jest bardzo często niejodowana, a nawet gdy już jest jodowana, to tego jodu tam nie ma praktycznie wcale. W mleku, w warzywach i owocach z gleb bogatych w jod, to też jest właśnie ważne ta uprawa tych warzyw i owoców, żeby tam było dużo jodu. Jednak w dzisiejszych czasach z tym też jest różnie, zwłaszcza cebula ma duże ilości jodu, ciemne pieczywo, pieczarki, kapusta, marchew, czereśnie, ananas, winogrona czy glony morskie mają duże ilości jodu. Tylko tu znowu wszystko chodzi o to, żeby te warzywa, te rośliny były ekologiczne, bez jakichś tam oprysków. I to właśnie jest najważniejsze. Oczywiście najlepiej by było, gdyby się hodowało to samemu albo po prostu z jakichś sprawdzonych upraw. Wtedy mamy pewność, że ten jod tam jest, że wszystkie te składniki mineralne są obecne w tych warzywach i owocach. Więc tak jak Wam mówiłam, zdrowa wątroba, przede wszystkim jod, który znajduje się w morszczynie pęcherzykowatym. Kolejną super roślinką tutaj jest korzeń żeń-szenia indyjskiego, tak? Mamy go tutaj 140 mg, więc też całkiem spora ilość i on też wykazuje szereg właściwości zdrowotnych. Oprócz wpływ na tarczycę ma także wpływ na przykład na problemy ze snem. On bardzo fajnie poprawia jakość snu, a takie właśnie, nie wiem czy wiecie, ale takie przewlekłe zaburzenia snu także mogą prowadzić do wielu chorób, mogą prowadzić na przykład do cukrzycy, do otyłości, do depresji, może pojawić się udar mózgu, czy nawet zawał serca. Że ten żeńszeń indyjski także wpływa pozytywnie na stres, jest adaptogenem, więc pomaga utrzymywać właśnie organizm w takich stresowych sytuacjach, więc organizm będzie sobie dobrze i lepiej radził w takich sytuacjach. Także on bardzo dobrze wpływa na jakieś schorzenia psychiczne. On łagodzi właśnie objawy ze strony układu nerwowego, objawy właśnie na tle psychicznym. On także wpływa na wydolność fizyczną, poprawia wydolność fizyczną, ale on także wpływa bardzo dobrze na płodność u mężczyzn, więc jak widzicie, nie tylko tutaj mamy wpływ na tarczycę, bo jak wiecie, że zioła działają ogólnie ustrojowo, to nie jest tak jak leki, że lek na przykład działa na wątrobę tylko i wyłącznie. Leki działają na różne narządy, na różne organy Wiadomo, że lepiej na przykład działają na wątrobę, a mniej już na jelita, czy bardziej na układ nerwowy niż właśnie na oddawanie moczu, na układ właśnie moczowy, ale one działają ogólnie ustrojowo. Więc tak jak Wam mówiłam, ten korzeń żeń-szenia indyjskiego także działa na inne aspekty i tutaj w składzie oczywiście mamy więcej roślinek. Mamy także owoce dzikiej róży. O tym na pewno wiecie, że one zawierają przede wszystkim flawonoidy, przede wszystkim witaminę C, więc taka owoce z dzikiej róży, one działają antyoksydacyjnie, więc zmiatają wolne rodniki, zwalczają stany zapalne w organizmie, a taki stan zapalny jest obecny w każdej chorobie, w każdej infekcji, więc tu już mamy mega wielkie działanie. Jak jeszcze działają te owoce z dzikiej róży? Działają, wzmacniają system odpornościowy, działają przeciwzapalnie, przeciwwirusowo, przeciwbakteryjnie, chronią przed szkorbutem, czyli przed niedoborem witaminy C, łagodzą objawy reumatyzmu, obniżają poziom cholesterolu, ale także wzmacniają nasz układ krwionośny, naczynia krwionośne, wzmacniają te naczynia, więc to jest też bardzo ważne, bo teraz bardzo często osobom pękają naczynka, pojawiają się żylaki, a właśnie ta witamina C, cześć Elu, witam Cię, a taka witamina C właśnie fajnie wzmacnia te naczynia krwionośne i fajnie też sprawdza się w takich różnych infekcjach, jest bardzo fajnie ją wprowadzić do dzieci, zwalcza ból gardła, więc naprawdę ta witamina C tutaj fajnie też, że jest. No i na samym końcu mamy owoc, ekstrakt z korzenia lukrecji gładkiej. Lukrecja gładka też jest bardzo fajną rośliną, ona zawiera spore ilości saponin, więc ona będzie działała fajnie wykrztuśnie na nasz układ oddechowy, na nasze drogi oddechowe, więc gdy mamy taką zalegającą wydzielinę, to ona bardzo właśnie fajnie się tutaj sprawdzi, ale ta lukrecja gładka działa także silnie też przeciwbakteryjnie, wykrztuśnie, przeciwzapalnie, ona będzie też działała grzybobójczo, przeciwbólowo, ale też moczopędnie ma takie działanie, obniża ciśnienie krwi i też działa w niewielkim stopniu przeczyszczająco, więc możecie zobaczyć już, jak taki jeden suplement, w którym jest kilka różnych ziół, ekstraktów z ziół, ona wykazuje większe działanie na przykład tutaj na tarczycę, ze względu na to, że w tym morszczynie znajdziemy bardzo dużą ilość jodu, ale te inne poszczególne składniki zioła, one wykazują także działanie na naszą wątrobę, na nasze nerki, na nasz układ pokarmowy, czyli na nasze jelitka, na nasz żołądek, ale także na układ nerwowy, więc tak jak Wam mówiłam, że zioła działają ogólnie ustrojowo, więc my wzmacniając naszą tarczycę, wzmacniamy jeszcze inne narządy i tak właściwie to wzmacniamy cały swój organizm, całą swoją odporność po prostu poprawiamy, więc Tak jak Wam mówię, mamy ją teraz w fajnej promocji za 39,99 i ja uważam, że każdy powinien suplementować się jodem, bo niestety mamy jej bardzo mało. A jak widzicie, jest on naprawdę niezbędny i bardzo potrzebny dla funkcjonowania całego organizmu. Jeszcze tutaj mamy selen, żelazo, więc naprawdę zasób tych wszystkich minerałów, mikroelementów jest naprawdę bardzo duży. Więc też Wam bardzo polecam. Teraz schorzenia tarczycy, nadczynność, niedoczynność, Hashimoto, czyli zapalenie, stan zapalny tarczycy, czy właśnie takie wole na tarczycy są bardzo częstą chorobą. Gdy właśnie taka osoba idzie do endokrynologa, to oczywiście zaraz dostaje Euthyrox czy Letrox, a to tak do końca też nie jest, bo każdy człowiek jest inny, każda osoba jest inna, inaczej funkcjonuje organizm, więc moim zdaniem każda osoba powinna mieć dobrane inne jakieś procedury medyczne, inne zioła, witaminy, bo każda osoba jest inna, każdej osobie organizm funkcjonuje inaczej. Niestety nasza medycyna zaleca zaraz właśnie ten Euthyrox, Letrox do każdej osoby, która przyjdzie do gabinetu i niestety też nie do końca to zawsze działa, więc a gdy po prostu się uzupełni te niedobory, na przykład jodu, organizm wraca do harmonii, do równowagi, nadczynność się niweluje, niedoczynność też dochodzi do równowagi, stan zapalny tarczycy zostaje zlikwidowany, bo po prostu zostają uzupełnione niedobory w tej diecie, niedobory minerałów, składników odżywczych i po prostu choroba przechodzi, objawy są, przyczyna jest zlikwidowana, objawy są zlikwidowane, choroby nie ma, organizm jest zdrowy i to jest właśnie najważniejsze. I też Was tutaj z tego miejsca zachęcam, żeby właśnie działać przyczynowo, a nie objawowo, to jest bardzo ważne. I kiedyś jeszcze było tak, że ludzie uprawiali sobie sami swoje warzywa, swoje owoce, mieli swoje mięso, swoje mleko, sery, twarogi i to wszystko było zdrowe. Tych produktów żywnościowych też nie było tak dużo i człowiek nie wrzucał syfu do swojego organizmu, nie było żadnych chipsów, chrupków, żelków, ciast, nie było tego. I człowiek żył zdrowo, w zgodzie z naturą, żył wśród natury, wśród zwierząt i po prostu człowiek nie chorował. Bo teraz bardzo często się mówi, a dlaczego teraz tego nie mogę jeść? Ja kiedyś jadłam to zawsze i mi nie szkodziło. Tylko kiedyś były inne czasy, inna produkcja, nie było tych oprysków, nie było żadnej chemii, pestycydów, naprawdę tego nie było. I to po prostu nie szkodziło, więc człowiek sobie żył w zgodzie z naturą, mógł jeść ten chleb, tą mąkę, ten twaróg, mleko i to było wszystko naturalne i człowiek sobie po prostu z tym radził, organizm sobie radził. A teraz, gdy my właśnie dorzucamy do tej diety jakieś przetworzone jedzenie, lody, chipsy, wszystkie produkty żywnościowe zawierają konserwanty, to organizm po prostu już nie daje rady. Więc trzeba go wzmacniać od środka, trzeba dostarczać te minerały, mikroelementy i to jest bardzo ważne. Wtedy organizm dochodzi do równowagi, harmonii, leczy się sam i pamiętajcie o tym, że bardzo dużą rolę tutaj odgrywa nasze myślenie. Jeśli my w coś wierzymy, wierzymy, że wyzdrowiejemy, to naprawdę wyzdrowiejemy, bo Pamiętajcie o tym, że choroba najpierw pojawia się na tym poziomie emocjonalnym, duchowym, a ona dopiero potem przechodzi w ciało fizyczne, więc jeśli tutaj będzie wszystko poukładane, to choroba po prostu do nas nie przyjdzie. I to jest najważniejsze. I tym akcentem kończę dzisiejszego tego live'a. I jeszcze raz Was zachęcam do tego, żeby sobie zobaczyć ten produkt. 39 zł, 39,99 on kosztuje. I jest to naprawdę wspaniałe źródło jodu. Także życzę Wam udanego weekendu i trzymajcie się cieplutko. Pa!